No, mogę powiedzieć, że wkroczyłam tutaj po tym czerwonym dywanie, nucąc, jak przeżyć wszystko jeszcze raz, bo będziemy w Lesie Białystok, oczywiście, że tak, gdzie od samego rana cała ekipa Pytania na śniadanie została niezwykle gościnnie przyjęta i mam nadzieję zaproponowaliśmy Państwu fantastyczny poranek, taki podczas którego można było poznać zwyczaje regionu, ale też spotkać się z niesamowitymi ambasadorami.
Co nowego, Dominika? Ach.
Ja naprawdę z wielką zazdrością, muszę przyznać, oglądałam rozmowę prowadzoną przez Asię i Roberta z naszą olimpijką Natalią Kaczmarek, prosto z Paryża, z medalem brązowym pojawiła się w tym plenerowym teraz, ale ja się wcale nie dziwię.
Ja nie tak.
Faktycznie w Białymstoku nie spędziła ostatnio zbyt dużo czasu z racji treningów, którym musiała się oczywiście poddać w związku z igrzyskami, ale jest związana z tymi stronami, więc serduszko jej gdzieś tam też mocniej bije na myśl o Białymstoku i podobnie było, jeśli chodzi o Miss Polonia, bo właśnie stamtąd pochodzi i zachęcała do takiego aktywnego sportowego życia Krystyna Sokołowska. Tych sportowych emocji oczywiście nie brakowało, no bo mistrz Polski, Robercie.
Piłkarz.